Otwarte, czy ci się warte? Dzień dobry, witajcie, z tej strony Piotrek. Jednak nie widzieliśmy się ostatni raz, już po prostu mnie tak podkusiło nagrać ten filmik, że po prostu nie wiem, tak mnie podkusiło, że już po prostu no nie mogłem wytrzymać, nie nagrać z wami filmiku. Mogło się coś stać z kamerką, bo ja tu mam pęknięty ogółem wyświetlacz na kamerze. Pękł mi. No, na kamerze mi pękł wyświetlacz. A więc może być coś nie tak z wyświetlaczem albo z kamerką. Może coś być nie tak, może zakłócić, może przerwać, może tak być, że o, na przykład o tak i że nie będziecie widzieć nic. A więc zostawcie 500 łapek w górę. Jeżeli nie zasubskrybowałeś, mój koleżko, kanału, to zasubskrybuj. A jeżeli nie dałeś komentarza pod tym filmikiem, napiszcie komentarz. Już niedługo święta, to przypnę wam serduszko, ok? Tak. Już niedługo święta, komentarz. Taki. A więc zabieramy się do roboty i powiem wam, co możemy dzisiaj, co ja wam powiem, bo to ogółem będzie dzisiaj tego. Dziękuję bardzo wam wszystkim, że dobiliście ile tam? Chyba 1100 czy 1099 wyświetleń jak na razie. Ja bardzo się cieszę z tego powodu. Jak wiecie, mamy wszyscy ferie, ten kto chodzi do szkoły oczywiście. Cieszymy się bardzo, już niedługo święta, jutro w nocy natomiast przychodzi święty Mikołaj, czy Santa Claus przychodzi do nas nocą i daje nam prezent pod choinką albo patyka. <laughs> No patyka to raczej rózga, nie? <laughs> No, a więc ja powiem wam, co będziemy robić i za ile będziemy... Za ile będzie rap 27 grudnia. Jak wbijecie już, że tak powiedzmy, 1150 wyświetleń, to będzie git. A jeżeli dobijecie, każda jedna łapka w górę się liczy.
Na jednym filmie, jak zostawicie łapeczkę w górę, to później wejdźcie na pierwszy film, zostawcie łapkę w górę, na drugi, zostawcie łapkę, na trzeci, zostawcie łapkę. Jak tak milion osób się uzbiera, znaczy, jak tak parę tysięcy, jak wszyscy tak zrobicie, to będzie naprawdę rap, będę nagrywać mnóstwo, będą zupełnie fajniejsze, hardkorowe filmy. Mówię nam, naprawdę, poczekajcie chwilę, ja zrobię przerwę, bo tam coś tata do mnie mówi. No słyszycie, nie? No, to właśnie. Dobra, była sprawa taka, no już no, trochę to trwało minutę, może dwie, trzy. No właśnie. A więc moi koledzy i koleżanki, moi drodzy widzowie, za 1150 wyświetleń rap 27 grudnia, albo dopiero jak wybijecie. Ale macie czas tylko do 31 grudnia. Tylko. Tylko to jest tylko czas. To jest czas, który już jak się skończy, to już nie będzie rapa. A więc postarajcie się, zróbcie to. Łapeczki w górę. Dobijamy pod każdym filmem. Niech każdy zbierze łapki w górę. Jak będzie już tak 1000, ja tak przegląduję sobie filmy, jak jest tam coraz więcej wyświetleń, to się cieszę i bardzo, bardzo mi to sprawia wielką radość. A więc może Wam się to sprawić wielką radość, jak będę oglądać więcej filmów, jak będę oglądać, co nagrywać, jak oglądam coś na komputerze. No, będziemy więcej nagrywać rapów. Naprawdę będą fajne niektóre rzeczy, a więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli nie zasubskrybował ktoś kanału, to koniecznie subskrybuj, bo bardzo mało mam z tych subskrypcji. Dopiero 3 subskrypcje są. <laughs> To mało jest trochę. A więc zostawcie 10 subskrypcji, musicie dobić. Wtedy nagram rap, a potem 20, 25, 30, 35. Będziemy się wzbijać coraz do góry. A najlepiej jakby tak było, to najlepiej jakbyście zostawili milion tych subskrypcji. No to już jest przesada trochę, ale jak tak by było najlepiej, no i bym zrobił 500 rapów chyba, jakbyście wbili na milion. No tak, obiecuję. 500 rapów. Jak wbicie milion subskrypcji. 500 rapów zrobię. Wiem, że to jest trochę nienormalne, ale zrobię 500 rapów. Zrobię, codziennie będzie rap.
A więc musicie koniecznie oglądać moje filmy do końca, nie, żeby było coraz więcej tych wyświetleń. To nie jest tak, że jak wy włączycie ten film i od razu włączycie go, to że już jest jedno wyświetlenie. Musicie obejrzeć go do końca, żeby było chociaż jedno wyświetlenie. Żeby było jedno wyświetlenie, nie? To tak musi być. No więc tak nie o to chodzi. Musicie po prostu pod każdym filmikiem tak zrobić. No więc ja sobie ustawiam na tym kamerę, żeby było wszystko dobrze. No. Dobrze. A więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, subskrypcji z dzwoneczkiem nie dał pod tym filmem, a więc pamiętajcie, dajcie subskrypcję. Naprawdę to jest dla mnie, serducho mi tak wali z radości, jak naprawdę dajecie te wyświetlenia, łapki w górę. Tak jestem naprawdę, naprawdę, to jest moja radość. A więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i łapeczki w górę. Ja zrobię przerwę i może wam coś zaśpiewam, ok? Dla zachęty. Dzień dobry, witajcie, dzisiaj lecimy se, a ty mówisz dzień dobry, panie, na moich, ej, dobra, dzisiaj mówię mojej mamie. Byłem w szkole i było pranie. A w następnym dniu byłem w szkole, mówiłem: dzień dobry mama, dzień dobry tato. I mówiłem, skarżyłem się, że ktoś mnie pobił w szkole. Już niedługo ferie zimowe. Oczywiście jest 30 listopada, jeszcze już niedługo święta. Oczywiście to że jest 30 listopada i że chodzę do szkoły, to oczywiście to jest jakby to było dawno i jakby nie było tej pandemii, ok? Rozumiano, więc nie dziwcie się, że ja tak śpiewam, ok? Dobrze. No i tak mówię, ej.
Skarżę się, choć nie jestem skarżę pytą, to ty mówisz skarżę pyta na mnie. A ja nic nie nawiniłem, tylko cię poskarżyłem, powiedziałem rodzicom, co ja myślę o tym, o tym, o tym, o tym. Mam nadzieję, że Wam się podobała wiadomość. Jeszcze taki króciutki rap, można powiedzieć, rapik dla Was, dla zachęty, żebyście oglądali do końca filmy i żebyście wiedzieli. Fajnie śpiewam, zostawcie łapkę w górę. No, mam nadzieję, że fajnie śpiewam. No, a więc widzimy się może 23 grudnia, może 27, albo jeszcze 20 nawet 6 może. Pa, pa!